Witam serdecznie Państwa. Dzisiaj mamy szósty. Jaki szósty, kurde. Dzisiaj mamy 6 wrzesień 2025 rok. Drodzy Państwo, jestem przy ulu numer 15. Chcę zobaczyć, jak ta pszczoła się ma, ile ich jest, jak one rokują przed zimą, po wykarmieniu. Jak one rokują po wykarmieniu. No bo to jest, drodzy Państwo, ciekawa kwestia. Ile tych pszczół zostało? Zostały dopiero 8 liter syropu cukrowego w stosunku 3 do 2. No i tu widać, że to trzeba karmić. Karmić albo ramkę tą dać do osuszenia. I tak można zrobić. Prawdopodobnie tak uczynię. Tu jest ładnie zalane. Tu też. No i jadę dalej. Jak to wygląda w tym ulu. No niestety, tu też chodzi jedna pszczółka bez skrzydełek. Tu jest córka Zula 22 matki, gdzie ten wirus był. Ale tu nie chodzi o matkę, tylko o charakter pszczół, drodzy Państwo. Jest ładnie zalane.
No ale pszczół ubyło masę. Niestety karmienie to powoduje, że pszczoły przy przeróbce syropu się eksploatują. Mam nadzieję, że do wiosny parę pszczółek mi doczeka. Że do wiosny parę pszczółek mi doczeka. Tak więcej pszczół okaleczonych bez warozy, drodzy Państwo, nie widać. No ale ciężko powiedzieć, jaki stan tej rodziny całkowity. No nie ma tych pszczół za dużo. Syropiu przerobionego masę. Te pszczoły ułożyły sobie gniazdo od tyłu, od przestrzeni wolnej, odwrotnie, nie od wylotka, bo nie miałeś zatworu z tyłu, tak robią. I po prostu te pszczoły wyglądają, jakby już były, drodzy Państwo, zakarmione. A tu można im to otworzyć, ramki podosuwać. Także nie wiadomo, ile tych pszczół jeszcze siedzi w polu. To jest kwestia. No i pokarmu dużo więcej mają niż dostały. To jest ciekawe. To jest ciekawe. No i trzeba je tylko popudrować. Jeśli jest waroza na pszczołach, to ją zwalić tym sposobem.
I jak założę tylne zatwory, to raczej ona pokarm ułoży przed zimą tak, jak powinno być. To teraz, gdy je się podkarmia bez tylnych zatworów, to odwrotnie układają pokarm na zimę. Mogłem to wcześniej zmienić, ale wcześniej raczej to byłoby problematyczne ze względu na upały. No i teraz tą ramkę muszę podnieść, dać do osuszenia, bo ona jest niepotrzebna w tej chwili. No i drodzy Państwo, to nie można powiedzieć, że w tej rodzinie jest beznadziejnie mało pszczół, bo jest tych pszczół trochę. Proszę Państwa, no, że tu te dwie pszczoły widziałem bez skrzydełek, a wiadomo, to się nie bierze bez przyczyny. To nie znaczy, drodzy Państwo, że tu jest sama waroza, bo kwasem wyleczycie, też sobie przywleką i mają. To takie sytuacje, żeby uniknąć, drodzy Państwo, no to po prostu może gdy zrobimy inne ule, gdzie dwutlenek węgla będzie odgrywał szczególną rolę, to tego zjawiska nie będziemy mieć. No i drodzy Państwo, ja tu muszę ładnie wstawić ten zatwór i mam nadzieję, że one prawidłowo zaczną składać pokarm, układać w gnieździe, bo jeszcze mają czas na wszystko. Jeszcze mają czas na wszystko. No i tu Proszę Państwa, to wszystko ułożyć w miarę fajnie, żeby pszczoły bez zimy były szczęśliwe. Bo tak, nie wiadomo, czy tu jeszcze pszczelarz do nich zaglądnie, czy nie. Ale z tego co widzę, to już zaraz muszę tu zaglądnąć, bo jeszcze, drodzy Państwo, zapomniałem o jednej czynności. Jeszcze zapomniałem, drodzy Państwo, o jednej czynności, a mianowicie, że te pszczoły trzeba lekko zapudrować. No, lecienko zapudrujemy. Niech im to leży tu na ramkach. Zawsze ten stan warozy się obniży. Przy tym systemie pudrowania to będzie wchodziło 13 deko na ul, drodzy Państwo. Torebka 40 deko na ile? Na 4 razy. No tak to będzie wyglądało. Zakładam podkarmiaczkę. Jutro trzeba będzie przejść, drodzy Państwo, i tym rodzinom im powyjmować przegrody w podkarmiaczce, aby mogły je osuszyć. No i z tą ramkę to co mam, muszę odsklepić. Drodzy Państwo, tu co jest, trzeba będzie to wszystko odsklepić. I niech ten cukierek sobie znoszą do gniazda. No innej rady nie ma. Ramkę postawiłem odwrotnie. No i proszę Państwa, było bardzo dużo czerwiów, bardzo wszystkiego dużo w ulu, a tych pszczół nie widać. No i warto byłoby zastanowić się nad powodem. Czy aż tak długo, dużo warozy? No będę próbował pomalutku tym cukrem, pudrem tej warozie dojeżdżać.
I może w końcu ta rodzina wyjdzie na proste. No i proszę Państwa, tym ujęciem serdecznie się z Państwem żegnam.